Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w filmiku informacyjnym dotyczącym tych dwóch ostatnich tygodni tego roku, tygodni przedświątecznych, świątecznych i tego, jak to będzie wyglądało na moim kanale. Tak jak zapowiadałam już wcześniej, będzie u mnie przerwa. Te dwa ostatnie tygodnie filmy nie będą pojawiać się codziennie, tak jak zawsze. Tak jak mówiłam, no jak widzicie, ja to nagrywam w niedzielę, wy zobaczycie ten filmik w poniedziałek i ten weekend ja sprzątam, wczoraj myłem okna i takie generalne porządki. Dzisiaj tutaj, mimo że niedziela, <laughs> jeszcze mam kilka rzeczy do ogarnięcia w szafkach, będziemy też ubierać choinkę. Także no ten weekend ja niestety, no... Znaczy niestety, no musiałam poświęcić na sprzątanie i nie mogłam nagrywać filmów, dlatego nie mam nic nagrane do przodu. Ale no nie będzie tak, że filmów nie będzie w ogóle, bo tak jak mówiłam, będą filmy. Ja planuję zrobić 4 filmiki przez ten czas, czyli 2 w tygodniu. Na pewno będzie filmik świąteczny z Adasiem i planuję go na czwartek w Wigilię właśnie, no chyba że słuchajcie, nie wiem, nie wyrobię się ze wszystkim i nie zdążę tego zmontować, no to będzie później, ale no będę się starała na czwartek, bo chciałabym, żeby właśnie był w Wigilię. Także mam <laughs> nadzieję, że wyrobię się ze wszystkim. Planuję też odcinek taki typowo świąteczny z mody kontra gra. Tam będę właśnie przebierać simów tak już świątecznie. Chciałam też zrobić odcinek taki wigilijny z trójki z Majką. Z tym, że jak wiecie, mam tam problem z tymi drzewami. Jeżeli nie uda mi się go naprawić, no to niestety Majki nie będzie, a nie będę przeinstalowywać całej gry, bo tak jak wiecie, no czekam na ten nowy mój komputer i tam i tak będę musiała od nowa wszystko instalować. Mam nadzieję, że przyjdzie mi w tym czasie świątecznym, że to się uda, bo już mam zamówiony, zapłacony i tak dalej, tylko czekam, aż mi go złożą i przywiozą. <laughs> No ale są te święta i nie wiem, czy to wszystko się uda. Bardzo bym chciała, bo miałabym czas, żeby to wszystko sobie ogarnąć. No ale jak nie, to nie, no trudno, zobaczymy. Więc jeżeli nie ogarnę tych Simsów 3, nie naprawię tego problemu, no to nie będzie. Wtedy wrzucę wam coś innego. No i na pewno Julka też się pojawi. No zobaczymy. Tak czy siak chciałabym, żeby chociaż 2 filmiki w tygodniu były. Także nie będzie tak, że nie będzie nic na kanale. No a w tygodniu, wiecie, teraz też jeszcze czekają mnie takie większe zakupy, później gotowanie, pieczenie na szczęście nie, bo ja nie lubię piec, powiem wam, naprawdę przyznaję się, nie lubię piec. Dostaniemy ciasto od teściów, od babci właściwie mojego męża, która genialnie gotuje po prostu. Uwielbiam jej kuchnię, takie typowo śląską kuchnię, wiecie, ja nie jestem ze Śląska, mieszkam na Śląsku co prawda od 2 lat <laughs> ponad, ale Ślązaczką nie jestem. <laughs> Mój mąż jest typowym Ślązakiem i babcia prawdziwa Ślązaczka i genialnie gotuje. Mówię Wam, jej rolady i kluski po prostu naprawdę <laughs> polecam każdemu. Ja nie potrafię robić rolad, nigdy nie robiłam, ale czasami babcia nam tam podeśle, wiecie. <laughs> Także od babci dostaniemy ciasto, dostaniemy pierniczki. U mojego męża w ogóle jest taka tradycja, że pieką pierniki. U mnie tego nigdy nie było, nie potrafię też piec pierników, ale tak pomyślałam, że może kiedyś wybiorę się na naukę do babci, żeby mnie nauczyła, bo bardzo chciałabym u nas w domu też taką tradycję wprowadzić, gdy mój syn już będzie troszeczkę większy, żeby upiec te pierniczki, by razem z nim, wiecie, tam je udekorować, pomalować. Myślę, że to by było super i bardzo chciałabym taką tradycję wprowadzić, ale no jeszcze niestety mój syn już jest troszeczkę za mały na takie zabawy. Myślę, że <laughs> miałabym po prostu masę sprzątania, a <laughs> nic by z tego nie wyszło tak naprawdę. Ale może za rok, dwa myślę, że już będziemy mogli coś pomyśleć. Także no, tak jak mówię, kochani, no mam nadzieję, że zrozumiecie to, że no jest to, ja jestem sama, tak, ja muszę wszystko zrobić sama i no niestety nie mam czasu na nagrywanie, mam masę pracy, no i do tego święta, wiadomo, chcę też spędzić z moim mężem, z moim synkiem, chcę też troszeczkę odpocząć, ale tak jak mówię, coś tam na kanale się pojawi. Poza tym, słuchajcie, teraz wam przełączę na moje konto. Jest tutaj masa filmów, których na pewno nie widzieliście, więc nie będziecie się nudzić u mnie na kanale Simsów, kochani, mam tyle serii. Naprawdę masę serii, tu jak sobie przewiniecie, no Szkoła Czarnowdowa, którą uwielbiam, Śnieżka, to jest seria z fabułą, w każdym odcinku są cutscenki, z dodatkiem Witaj w pracy, poradniki, tu te pierwsze serie, które prowadziłam. Naprawdę jest co oglądać. Don't Starve'a mam masę, masę serii, bo uwielbiam Don't Starve'a, zobaczcie. Bardzo tu jeszcze 7, bardzo dużo jest. Nie Don't Starve'owe serie, proszę bardzo, w koopie, horrory, <laughs> kryminały, strzelanki, tu randomowo taka 20 filmików z różnych gier. Tu są moje Q&A, bo też często pytacie, jak klikniecie, macie playlistę, 4 filmiki, dwa ostatnie z moim mężem, w ostatnim jest też moje zdjęcie, bo często mówicie, bym pokazała swoją twarz, a ja właśnie tutaj pokazałam. Zresztą możemy zajrzeć w Q&A.
Witam wszystkich z tej strony Tula.
Tutaj w tym z małym bonusem są dwa Q&A z moim mężem. I tutaj dodałam też zdjęcie, słuchajcie, więc jeśli nie oglądaliście, zapraszam Was, jeśli chcecie mnie poznać. Specjale z jakichś okrągłych tutaj liczb subskrypcji, jakieś konkursy tutaj znajdziecie. No i live'y, które, patrzcie, nawet 8 filmików. Kiedyś robiłam live'y, więc też możecie sobie zajrzeć. Jest tego mnóstwo, naprawdę jest tutaj masę filmów i jeśli tylko chcecie, to możecie sobie zajrzeć. Na pewno się nie zanudzicie w tym czasie, gdzie nie będzie nowych filmów. A ja, tak jak mówię, będę starała się Wam coś rzucać. Na komentarze będę starała się Wam odpisywać oczywiście. Jak coś, to będę Wam dawała znać na fanpage'u.
Tam też możecie zaglądać, tam podaję wszelkie informacje, co i jak. Jak nie mam możliwości tego zrobić na kanale, bądź wiecie, coś się stanie w ciągu dnia i muszę Was poinformować, to właśnie tam to robię. Życzeń jako tako Wam składać nie będę, bo życzenia planuję Wam już złożyć właśnie w czwartek przy Adasiu, już w Wigilię, takie prawdziwe życzenia. Ale no kochani, cóż, no mam nadzieję, że cieszycie się już, że święta już coraz bliżej, już macie niedługo wolne od szkoły, że sobie odpoczniecie. I no i cóż, kochani, wesołych świąt Wam życzę i do usłyszenia w moich filmikach. Pa, pa, buziaki!